Hej, cześć, witajcie z tej strony EskierPl. Witam was w kolejnym odcinku z naszego Minecrafta, z naszej Minecraftowej przygody. Witam was w moim domku. I na starcie, bo ostatnio rozmawiałem z Sirexem, to spytał mnie, czy ja przypadkiem nie cheatuję. I ja bym was chciał zapewnić w 100%, że ja to robię sam. To, co zobaczycie w skrzynce teraz, tyle żelaza i tyle węgla, ja to nie szczytowałem. Ja to chodziłem i zbierałem to 2,5 godziny to żelazo, to wszystko, co tam zobaczycie w skrzynce, ten węgiel cały. A to było nudne takie, czy nawet 3, nie wiem już. No to patrzcie, ale się nie wystraszcie. Nie przepalałem nic. Kompletnie nic. I nie wiem, skąd wam przyszło do głowy, że cheatuję, ale ja naprawdę nie cheatuję, ja zbieram wszystko uczciwie, to drewno całe zebrałem sam. Dobra, idziemy spać. Nagrywałem przed chwilą dla was odcinek z Critical Ops, ale no jak zwykle ten badziewny DuRecorder, no się psuje, coś tam się psuje, on to nie chce, nie chce mu się, znaczy nie chce mu nic robić, odmawia posłuszeństwa. Wyłącza się. Dobra, dzisiaj zbudujemy sobie może jakiś taras. Ale najpierw chciałbym wziąć sobie, przepalić to trochę. Trochę przepalić, na tyle to rozłożyć piecy, na ile mam. To już sobie zostawię. Znaczy potem to przepalę, a na razie wrzucę to. I chciałbym wziąć jeszcze węgiel. I węgla trochę ten, trochę tam, trochę to węglem przepalić, no wiecie. Okej, to tu, to tu i się przepalaj. To tu, a ty tu. To tu, a to tu. Zostają jeszcze dwa staki tego i tego. I ja to wezmę, wrzucę to do skrzynki na razie. Być nie mam, jak tam to się przepali, to potem to wrzucę do przepalenia dalej. Jedzenia w ogóle nie mam. Obiecałem, że w tej odcinku będziemy farmę robić, więc tutaj zrobimy sobie taras tam naprzeciwko. I zrobimy farmę. Na starcie zrobimy właśnie farmę sobie. Bo z jedzeniem u mnie licho. No, zrobię sobie. A co tam taką sobie zrobię?
Nie wiem, najgłupszym pomysłem, na jaki człowiek wpadł, to robić diamentową motykę. Przecież to jest bez sensu kompletnie. Robić diamentową motykę. Dobra. Chciałbym sobie jeszcze dokończyć żelazną zbroję, zrobić sobie itemki, ale to dopiero jak mi się ten... I mam dla was gierkę fajną. O survivalu. Tylko czy wy chcecie, żebym ja ją nagrywał? To jest gierka, może nagram. Jeżeli pod tym odcinkiem będą 3 łapki w górę, to nagram dla was odcinek z tamtej gierki. To jest taki survival typowy. Tylko to jest takie trudne. Ja chyba sobie na easy wejdę, bo na normalu to mi kompletnie nie idzie tam. Ale po prostu, no, nie idzie mi tego za złe, ale no naprawdę to jest dla mnie... Dopiero zaczynam grać w tą grę. Polecił mi ją Lisaczu, któremu dziękuję i pozdrawiam. A i możecie wbić na jego kanał. Dam link. Tak jak i na kanał Sirex'a. Bo to są dwie osoby, do których daję linki. Ale może jeszcze do innych będę dawać w opisie linki. Dobra, jeszcze chciałbym sobie domek zrobić. Tutaj. Ładniej. Czekajcie, tak? Nie. Mam siekierę, ale trudno. Coś, żeby to jakoś wyglądało jednak. Wiem, że to i tak jest brzydkie, a ja to zaraz upięknię. Upiększę, nie upięknię. Ja to zaraz upiększę. Nie wiem, jeszcze mam dużo gierek do nagrywania. Mogę nagrywać z nich, ale nie wiem, czy będziecie chcieli, czy nie. Piszcie, czy chcecie, żebym z tego survivala nagrywał, czy nie chcecie. To jest jednak dla mnie ważne. Czy tak, czy nie. Dobra, bo wiem, że Minecrafta chyba lubicie, znaczy raczej na pewno lubicie, bo pytaliście się o Minecrafta, kiedy Minecraft na jedną osobę. Czy znaczy na moim świecie, kiedy będzie Minecraft. No to jest.
Pytał Dominik. No to masz, Dominik. Dziękuję. Że pyta, znaczy... A! Dziękuję, że napisałeś komentarz, bo ogólnie będę pozdrawiać osoby, które będą pisać komentarze. Możecie pisać swoje... Piszcie komentarze, to ja osobom dam serduszka i będę pozdrawiać. Na razie Dominika pozdrawiam, bo on mi najwięcej pisze. Okej, jakby to zrobić ładnie, to by było trzeba... To jakoś tak. O, no dobra, jest git. Dobra, to teraz... O, to by trzeba było. O, mam 3 schodki akurat. Wezmę sobie jeszcze te płotki. Okej, dobra, to jeszcze tylko tamten. Czekajcie. Czy ja to zrobię? Wolałbym jednak nie. Bez sensu. Dobra, zaraz sobie zrobimy tą farmę, żeby nie było tu już problemu z jedzeniem. U mnie licho jest z jedzeniem. Wiem, mam stak zboża w tej skrzynce, ale na razie go nie wykorzystuję. Nie wykorzystuję. Dobra, nieważne, nie będę się już w ogóle odzywać z takimi tymi słowami, bo no czasem się, znaczy jąkam się trochę na nagraniu. Nie wiem czemu. Przepraszam, jeżeli was denerwuje. No dobra. W ogóle miałem taki pomysł, żeby tamto co jest tam, to wzniesienie, nie? To żeby to ogrodzić sobie, zrobić z tego, tam szkłem to ogrodzić. Okej. Ja bym chciał właśnie taras widokowy zrobić, bo no różne rzeczy będziemy robili, ale piszcie też pomysły. Bo jeszcze nikt nie napisał żadnego pomysłu, co mogę zbudować. A bym chciał, żebyście napisali, no bo nie wiem, co mam budować tu. Okej. Dobra, idziemy teraz po dwie furtki, po dwa wiaderka i po Okej, dwa wiaderka sobie zrobię, a dobra, nawet trzy. Zrobię sobie spodnie jeszcze. Może zasadzę sobie trzcinę potem, po odcinku sobie trzcinę zasadzę. I zaczniemy trzciną robić, znaczy robić farmę trzciny, bo nam będzie enchant potrzebny. Tylko najpierw byłoby iść do kopalni. Tylko nie wiem, piszcie, czy mam zrobić to na odcinku, iść do kopalni szukać diaksów, czy mam to poza odcinkiem zrobić. Bo ja nie wiem. Okej. Tak zrobię. Albo nie. Albo zrobię wzdłuż. Chociaż, a jakby pod tym płynęła? Okej, może się tak da. Aha. Skończyło mi się prąd w telefonie. Czekajcie, podłączę sobie telefon. I zaraz bawimy się dalej. Oła. Uderzyłem się w rękę właśnie. A miałem drobny wypadek. I troszkę mnie boli. Jednak troszeczkę mnie, tak ociupinkę mnie ta ręka boli. Zaraz będzie, nie wiem, czy to jest noc, czy nie, bo mam ciemny ekran. Mi się włączyło, bo mi się bateria skończyła. Okej, mam wszystkie trzy wiadra napełnione. Nie wiem, po co mi trzy wiadra, znaczy, o, zrobimy sobie nieskończone źródełko wody. Tak. O, trzcina tam jest, zbiorę sobie ją. Nie, ale wydaje mi się, że noc idzie. Tak. Dobrze mi się wydawało. Dobra. No to idziemy dalej. O. A, dobra, to jednak aż tak szybko się ciemno nie robiło, tylko to mój ekran. A no tak, jestem głupi, miałem przecież zrobić sobie to nieskończone źródełko wody. Gdzie tu jest blisko woda? Nie chce mi się tam chodzić. Jezu, tu będzie trzeba schody robić jakieś.
Jakieś schodki będzie tu trzeba zrobić. Pójdę się zdrzemnę. Zjem kolacyjkę i będziemy dalej działać. Jabłuszka. Będę musiał iść w ogóle pozbierać te jabłka, co tam pospadają z drzew, bo teraz właśnie w tej, nie wiem jak to się dzieje, ale kiedyś w Minecrafcie nie było tak, że mało jabłek w ogóle spadało i było mało wiosek, a teraz jest pod dostatkiem i tego, i tego. Więc nie wiem, pozmieniali coś tam w tym Minecrafcie. Okej. Czy się naprawdę napełniałem jedno wiaderko? Co mnie bije? A, ten szkielet. Nie. <laughs> Czemu ja się nie umiem z potworami bić? Dobra. To wiaderko i to. Nie wiem, czy chcecie, żebym nagrywał minigierkę. Dalej tą minigierkę, bo no, już zgłupiałem. Nie wiem, czy wam się to w końcu podobało, czy nie. Nie wiem, nie wiem. Po prostu nie wiem. Okej. No i to siedzi, to sobie siejemy teraz. Nie wiem, chyba na 5 kratek sięga to. Tak, na 5 sięga. Tak. Dobra. Jakim cudem zrobiłem tutaj na 3, a tam na 4? A, nie umiem liczyć. Tu sobie wykopiemy dziurę. Już ta motyka mi się zmarnowała? Boże. A nie, to jest naprawdę bez sensu jest to robienie motyki diamentowej. Tylko diamenty się trafi. Traci się diaksy tylko. Co ja gadam? Jak ja się jąkam. Dobra. Okej, tu będzie nieskończone źródełko wody. Szkoda, że się nie da zrobić źródełka lawy nieskończonego, bo to byłoby jednak coś. Takie lawy mieć źródełko koło domku. Nie sądzicie? Ja już nie wiem.
Woda tu. I jeszcze w trzy miejsca, czyli weźmiemy sobie to nie butelkę, tylko wiaderko. I dobra. Pyk, pyk, pyk. Mówiłem już, że nagrywałem dla was odcinek z Critical Opsa i otworzyłem tam skrzynkę. Chciałem znowu na odcinku, ale znowu coś nie poszło i znowu się usunął ten odcinek. Nie wiem, coś się z tym rekorderem dzieje. Jakieś problemy są z nim. Ale mogę wam zdradzić, że dropło mi skina do snajperki. Tej dobrej, tej nie automatycznej, tylko tej zwykłej. Ale takiego słabego, bo niebieskiego jakiegoś. Okej, to. To już nie mam miejsca. Skrzynka na śmieci. Tu będzie jakaś taka skrzyneczka. O, łuk dostałem. Stary łuk dostałem. Świetnie. Cieszę się niezmiernie. Dobra, po co ja przyszedłem? Po nasionka. I troszkę zasadzimy sobie z 10 tego, ale to mi jest kompletnie niepotrzebne. Odcinek trwa już 16 minut, nie no. Dobra, nie, ja go będę kończyć zaraz. I jednak nie zdążymy dzisiaj zrobić tego. Nie zdążymy jednak. No wiecie, zrobić sobie obserwatorium. Okej, i resztę to. Ale mi nie starczy. Tu będzie tak chaotycznie tego. Okej. No jest dobrze, niech to rośnie, tylko jeszcze trzeba byłoby iść po pochodnie, żeby to oświetlić w różnych miejscach, w razie czego. To nie tu. Nie tu. Tutaj są patyki. Nie wiem, gdzie są moje pochodnie z wyprawy. Nie mam zielonego pojęcia. A, tu są. To nie, to tu sobie zostawię jednak to. Tu wrzucę resztkę drewna. I tu wrzucę płotki. Idę pochodnie. Pochodnie sobie rozstawię tutaj, tutaj jeszcze dam pochodnie. Creeper tam jest. A ja się nim nie martwię. Mam nadzieję, że będzie grzeczny pan Creeper. Nie zechce mi wysadzić farmy mojej.
Dobra, jeżeli byście słyszeli jakieś dźwięki w tle, to przepraszam, ale mamy nową bramę montowaną i tam trzeba no dosyć sporo przy niej zrobić, dlatego przepraszam za wszelkie dźwięki w tle, odgłosy różne. No i dobra. Co my tu jeszcze będziemy chcieli robić na tym świecie? Na pewno dużo. Nie wiem, bo możemy tam pomnik zrobić jakiś. W następnym odcinku piszcie, co chcecie, żebym zrobił. Farmę zwierząt? Jak tak, to jakich zwierząt? Czy wieżę jakąś, czy... No, albo czy taras. Wieżę, farmę albo taras. Piszcie, co wolicie. Bym wam ankietę wstawił, ale nie bardzo mam czasu. Okej. I się szczerze przyznam, że ankiety wstawiać nie umiem jeszcze. To się przyznam. Dobra. Ja sobie zjem. Muszę iść tam jabłek nazbierać. Bo jak zbierałem tego drewna, to pewnie zostało, a teraz jabłka nie znikają. Raczej nie znikają. Dobra. Dobra. No to ja się z wami żegnam. To by było na tyle w tym odcinku. Wpadnijcie na kanał Lisaczu i na kanał Sirexa. Linki macie w opisie. Znaczy obejrzyjcie poprzednie odcinki z Minecrafta, bo jak widzicie, troszkę już mam na tym świecie, grałem trochę. No to ten. Troszkę to porobiłem i będziemy na pewno dużo robić jeszcze. Napisz komentarz jakiś, ja ci przypnę serduszko. No i co? Zostaw łapkę w górę, zasubskrybuj kanał, walnij dzwonka. No i na razie.